Dyskusja o marihuanie leczniczej nabiera rozpędu, a nawet dwóch rozpędów. Posłanka PiS Katarzyna Pawłowicz, koledzy mówili o tym wczoraj, ujawniła prasie, cytuję, przekonałam Kaczyńskiego do marihuany. I to wiele tłumaczy, dlaczego tak jest, jak się dzieje. Jak, pos- jak posłanka Pawłowicz dokonała tego? Na drodze perswazji i prób poligonowych. E, przyszła ze skrętem i mówi, panie prezesie, <clears throat> sprawa jest ważna, trzeba zalegalizować zioło lecznicze. Jarku, chwyć parę buszków, sam spróbuj, czy działa. A prezes mówi, nie, nie, nie będę jarał. Daj, co ty. Spróbuj, przekonuje posłanka, ja używam i zobacz, nic się nie dzieje. Jestem zdrowa i odważna i mądra. No dobra, przekonałaś mnie, no i zajarali, a prezes... Peace, Krystyna, peace and love. A nie, to później prezesie, boli prezesa coś? Nie, znaczy działa. Jakie to zabawne, mówi prezes, co? Wszystko. Śmieszne te nasze problemy polskie. Oj, przeszedłbym się. Kiedy jest najbliższy marsz KOD-u? A w ogóle, wiesz, to zapiszę się do P O. Parę miejsc się zwolniło. No i jeśli sam Jaro jest do marychy przekonany, to i cały PiS też jest przekonane i całe zjarane. Ha, ale nie tylko PiS. Patrząc na zachowanie polityków, to cała scena polityczna jest zjarana. Powiem więcej, zajarana. Dlatego nam się tak uchwalenie ustawy o leczniczej marihuanie przeciąga, bo wszyscy nie mogą się napróbować, bo chcą wiedzieć, nad czym będą głosować. Dajcie, dajcie jeszcze dwa dni, jeszcze parę buszków i głosujemy. Dlatego jest propozycja, żeby uchwalić w końcu tę ustawę. Niech się ta dyskusja i próba nie skończy, bo nam się to bractwo dojmentu zjara i będzie tak, jak jest.